Przed nami 112 odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Tajemnica Pi przestanie być sekretem, a Alonso zdradzi Katalinie swoje plany. Jimena szykuje kolację dla Manuela. Jego apetyt jest umiarkowany, zjadają go bowiem wątpliwości. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 112 odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 112 w poniedziałek, 31 marca 2025 roku, o godzinie 15:05 na TVP2. Co wydarzy się w 112 odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic. Jimena chce przygotować romantyczną kolację dla Manuela, którego dręczą wątpliwości co do ich związku. Alonso informuje Katalinę, że pieniądze z posagu Jimeny przeznaczył na spłatę długów, a pałac w Kadyksie wymaga poważnego remontu. Petra zdradza wszystkim tajemnicę Pi. Ochmistrzyni przychodzi z pomocą Don Gregoriowi. Ruuo odkrywa, że baronowa de Grasalema to młodzieńcza miłość markiza.